Nasza grupa to nieformalna grupa seniorów funkcjonująca pod nazwą Klub Seniora PoKUSa w Jasieńcu. Współpracujemy z O D L Stowarzyszenie W A R K A. Każdy z nas ma wnuki i wciąż ciekawi nas, co one widzą w telefonach, komputerach i w internecie. Postanowiliśmy się tego dowiedzieć, realizując projekt międzypokoleniowy w Działaj Lokalnie PoKUSa na rękodzieło. Pokaż mi swój świat, a ja pokażę Ci mój. I zgodnie z tym założeniem pokazaliśmy dzieciom dawniejszy sposób wypieku chleba i podpłomyków. Skupiliśmy się na podpłomyczkach, czyli na, e, w naszym nowym, nowoczesnym języku na pizzy. Zaprosiliśmy milusińskich do zabawy tworzenia kartek okolicznościowych metodą tradycyjną. Dzieci pokazały nam tworzenie kartek metodą cyfrową. Pokazały nam do ich wykorzystania dość ciekawe platformy internetowe. Pokazały nam też świat w okularach V L, V R, czyli w specjalnych goglach. Ciekawie bardzo spędziliśmy czas przy ognisku oraz przy organizacji wieczornicy na jedenastego listopada. Dzieci chętnie z nami współpracowały, były ciekawe i otwarte. Nas też inny, nowoczesny świat bardzo zaciekawił. Doszliśmy do wniosku, że potrzeby w naszych światach są zupełnie takie same, że nasze serca biją zupełnie tak samo. Jednakowo kochamy, marzymy, patrzymy, różni nas tylko technologia. Pragniemy częściej spotykać się na zasadzie pokaż mi swój świat, a ja pokażę ci mój.